Na pewno tak, na pewno zwycięstwo było nam potrzebne. Od jakiegoś czasu tu u siebie nie mogliśmy przełamać tej pasy braku wygranych i dzisiaj to się udało. Chociaż nawet może za dużo powiedziane, że tylko udało, no gdzieś jednak ta gra była dobra, myślę, i stworzyliśmy sytuację i co ważniejsze, skutecznie je wykończyliśmy, także bardzo się cieszymy. No nie, jakiś jest znowu problem, po jakimś tam prowadzeniu mamy znowu problem, żeby spokojnie troszkę grać, z tyłu nie tak nerwowo i tracimy głupią bramkę. Potem przeciwnik się tym napędza zbyt mocno i znowu gdzieś tam mamy problemy. Niemniej no, wygraliśmy i myślę, że tutaj zapomnimy szybko o tym, że tak się stało i wyciągniemy jakieś wnioski, przeanalizujemy to, żeby po prostu to się nie powielało dalej. Czy z mojej perspektywy wyglądało to tak, że no, spóźniony był bramkarz obrońcy i po prostu no, czujnie, czujnie akurat się zachowałem w tej sytuacji, gdzieś poszedłem na gazie, nie kalkulowałem i po prostu no, przyłożyłem tą nogę do tej piłki, która dosyć mocno pędziła, więc ta siła była dosyć duża i idealnie się zmieściła pod poprzeczkę, także cieszę się, że to wpadło. Na pewno jedziemy, żeby zgarnąć całą pulę, będziemy z każdym walczyć o to, żeby zdobywać jak najwięcej punktów, jest nam to potrzebne, chcemy się liczyć w tej lidze i na pewno z takim nastawieniem pojedziemy do Ząbek.